Cześć! Dzisiaj wybrałem się na SSP w Karlinie na ulicy Kołobrzeskiej. Karlino znajduje się w województwie zachodniopomorskim, powiecie białogardzkim, gminie Karlino. Dawniej było to województwo koszalińskie. Zaczniemy od prezentacji.
Po prostu zobaczymy, co da się zrobić. Z tego intra i to jest dla was relacje Mati08.
Także zaczniemy od prezentacji tego SSP. Kategoria B wyposażona jest w automatykę, której typu nie podam, gdyż nie znam. Mamy tutaj trzy takie szafy. Zaraz je pokażę od drugiej strony. Wyposażony jest w trzy sygnalizatory EHZ 75. Tak wygląda, z puszkami po ED1. Jak i również mamy tam na tych szafach Echla, ale go pewnie z tej strony nie będzie widać. No i upewniam się z drugiej strony i go jeszcze pokażę. Dwa razy JEK 6 z drągami od Monata, co ciekawe. Mamy tutaj oświetlenie, monitoringu generalnie nie widzę. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 404, tak dokładnie na 73 km i 60 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj mamy szlak na Kołobrzeg i przy okazji najbliższy przystanek osobowy w tamtą stronę to Daszewo. A w przeciwnym kierunku mamy szlak na Białogard i przy okazji najbliższa stacja w tamtą stronę to Karlino, od której semafor wjazdowy stąd widać. Tak wygląda ten oto przejazd kolejowy z drugiej strony. Proszę bardzo, tutaj mamy taką jeszcze rogatkę dla pieszych. W sumie fajny zabieg. I tam mamy tą automatykę i tego echla. Także dobrze. My teraz czekamy na przelot pociągu Regio Gwda relacji Kołobrzeg Poznań Główny. Zapraszam. Przeleciała nam ALK jako regio relacji Kołobrzeg Poznań Główny. A ja już się z wami żegnam, a z tego miejsca znowu dla was relację Mati08. Cześć!